Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym coraz gorętszym studio, a z nami już na łączach Zoom kolejny gość, pan redaktor Piotr Korczarowski. Witam pana.
Witam serdecznie, witam panie redaktorze i witam widzów.
Panie redaktorze, dużo się dzieje i chcę pana zapytać przede wszystkim o sprawy ostatnie, czyli o kwestię wołyńską. Ten lipiec jest takim specjalnym miesiącem, kiedy no, pik jedenastego, ale i w innych dniach obchodzimy, yy, obchodzimy tą smutną rocznicę morderstwa, ludobójstwa wołyńskiego. I, i tu rodzi się wiele pytań. Pan był w Domostawie na kolejnej rocznicy. Tam stoi pomnik pana Pityńskiego, pomnik ofiar Wołynia. Chcę pana zapytać o prostą sprawę. Czy coś się zmienia? Czy widzi pan jakieś inne nastawienie społeczne do problematyki tego wołyńskiego mordu dokonanego przez Ukraińców? I czy, i, i czy widzi pan też jakieś inne zainteresowanie polityków? Bo pamiętajmy, że na odsłonięciu tego pomnika z górą rok temu, albo i półtorej roku temu, no niewielu z nich było, poza garstką z Konfederacji. Co się zmienia? Jak żyje w polskiej świadomości problem Wołynia dziś?
Dobrze, panie redaktorze, że zadając to pytanie, rozgraniczył pan aspekt społeczny i polityczny, dlatego że tu bym miał dwa zupełnie różne zdania. Otóż pod kątem społecznym rzeczywiście kropla drąży skałę i relacjonując w tym roku dla widzów telewizji eMisja i dla Realu dwadzieścia cztery wszystkie wydarzenia, które byliśmy w stanie transmitować, a dotyczyły Wołynia, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że świadomość społeczna rośnie, w tych wydarzeniach bierze coraz więcej osób udział, coraz więcej publikacji ukazuje się też na ten temat. No nie do przecenienia jest tu też praca mojego kolegi Jacka Międlara, który teraz właśnie w Domostawie pokazał premierowo drugi odcinek swojej głośnej serii Sąsiedzi. To jest niezwykły film dokumentalny, który jest także taką no, kroniką jakby czasu, która pokazuje jeszcze te ostatnie relacje świadków Wołynia i to jest ten element, który poszerza niewątpliwie świadomość społeczną, więc ludzi jest coraz więcej. Sam pomnik w Domostawie stał się też takim punktem polskiej ziemi, gdzie jednoczą się Polacy.
Dużo osób, które spotkałem właśnie w Domostawie, życzliwie się odnosiło do siebie, mimo że na co dzień te środowiska niekoniecznie mają ze sobą po drodze. Sam byłem zaskoczony, że takie dwie osoby ze świata politycznego tam podały mi rękę, mimo że się wcześniej do siebie nie odzywaliśmy, ale to było podaktowane też atmosferą tego miejsca, dlatego że Domostawa zdecydowanie jednoczy, a nie dzieli Polaków i wokół właśnie tej narracji o Wołyniu budowana jest bardzo silna i wartościowa moim zdaniem świadomość polska narodowa, budowana tożsamość Polaków, dlatego że Kresy, które spotkała gehenna Wołynia, były szczególnie istotne w historii naszego kraju. Przypomnę może tylko naszym widzom, że my dzisiaj tę ziemię nazywamy Kresami, ale przez setki lat ziemię, gdzie był na przykład Lwów, to był środek Polski. To nie były żadne kresy i rubieże, to był środek Polski. Polska rozciągała się aż pod, pod, pod Kijów, więc to było serce Polski. Tam biło serce Polski, stąd dla, między innymi fakt, że bardzo duża część polskiej inteligencji, która wpisała się w budowę polskiej tożsamości narodowej, pochodziła ze Lwowa, z Wilna, z Grodna. To było serce Polski, więc odwoływanie się nie tylko do samej rzezi wołyńskiej, ale do spuścizny kresowej, do tej naszej tożsamości tam pozostawionej, z punktu widzenia narodu jest bardzo cenne. I Bogu dzięki, co roku widzę, że coraz więcej osób podejmuje tę tematykę i utożsamia się z tym takim ruchem kresowym.
Właśnie, właśnie, przechodząc do spraw polityków i, i ich reakcji, no bo pamiętamy, w jak niegodny sposób zwrócił się pan Andrzej Duda do księdza Isakowicza Zalewskiego, w jaki sposób on po macoszemu traktował sprawę Kresów i, i, i ukraińskiego ludobójstwa. No ale właśnie, czy był tam ktoś od pana Nawrockiego? Czy jest nadzieja, że środowisko Prawa i Sprawiedliwości, że środowisko związane także z Pałacem Prezydenckim, tym nowym, podniesie sprawę Domostawy, podniesie też sprawę ogólnie, no, tego ludobójstwa, jak już powiedziałem, na nowo i, i weźmie się z tym bykiem za rogi?
Myślę, że wielu ludzi w Polsce ma taką nadzieję. Proszę wybaczyć, ja jej nie mam. Nie mam dlatego, że środowisko Prawa i Sprawiedliwości to ludzie odpowiedzialni za mm, takie kompletnie nieodpowiedzialne otwarcie granic y, ukraińskich na Polskę, y, Napływ ludności ukraińskiej do naszego kraju, z których to ludzi tylko niewielki procent stanowili uchodźcy wojenni z terenów ogarniętych wojną. Większość to byli imigranci i jakaś ich część niekoniecznie przychylna Polakom. Więc w trakcie kampanii wyborczej obserwowaliśmy taki festiwal hipokryzji, kiedy to politycy nagle przypominali sobie o Wołyniu. Oto Sławomir Mentzen potrafił odkryć cmentarz Orląt Lwowskich, Karol Nawrocki pojechał zupełnie bez okazji do Domostawy. No i kiedy pan redaktor pyta, czy był ktoś od prezydenta elekta, proszę wybaczyć, nie zapamiętałem tożsamości człowieka, który odczytał list w imieniu prezydenta elekta Karola Nawrockiego, ale wielu ludzi rozczarowało się tym, co ja podejrzewałem, a w zasadzie byłem pewien, że objęcie uroczystości w Domostawie patronatem honorowym przez nowego prezydenta nie znaczy wcale, że on się tam pojawi. I rzeczywiście tak było. Został odczytany list od niego, co i tak jest jakimś krokiem w dobrym kierunku, no ale to tylko list. A co do ubiegłego prezydenta, czy tego prezydenta, którego kadencja teraz upływa, Andrzeja Dudy, to myślę, że pewna złośliwość powtarzana w kuluarach jest bardzo tu adekwatna, że to był bardziej prezydent Ukrainy niż Polski. Prezydent, który odznaczył najwyższym honorem państwowym, czyli Orderem Orła Białego, prezydenta Zełenskiego, który w mojej ocenie nie tylko nie zrobił nic dla Polaków, ale wręcz szkodził Polsce jako głowa państwa ukraińskiego. Prezydent Andrzej Duda potrafił jechać gdzieś na pola ukraińskie i tam w szczerym jakimś zbożu składać wieniec pod zmontowanym na kolanie brzozowym krzyżem, co samo w sobie już było trochę upokarzające dla Polaków, że jadąc tam, głowa państwa polskiego nie ma gdzie oddać honoru pomordowanym Polakom i, i nikt o to w ogóle nie zadbał. Natomiast dzień przed obchodami wołyńskimi, czyli przed rocznicą Krwawej Niedzieli jedenastego lipca, miałem okazję być w Jedwabnem, gdzie jest tablica poświęcona tym Żydom pomordowanym podczas drugiej wojny światowej.
I gdyby pan pozwolił, jeszcze tak wejdę tylko w słowo.
I, ale to tylko jedno, żeby, żeby zakończyć, ale sekundę, panie redaktorze, bo ja nie chcę, nie chcę powiedzieć o Jedwabnym, tylko ta puenta, a, a propos Andrzeja Dudy.
Kończąc ten wątek wołyński, a no dobrze.
Byłem w Jedwabnym i tam znalazłem ogromny wieniec złożony przez kancelarię prezydenta R P Andrzeja Dudę. I oczywiście jego też osobiście tam nie było, ale chodzi o to, że tu prezydent zadbał, żeby był od niego wieniec, żeby były honory. Natomiast jeśli chodzi o rocznice wołyńskie, nigdy, praktycznie nigdy, nigdzie.
No tak, ale kończąc jeszcze, bo przejdziemy też do Jedwabnego, mam nadzieję, kończąc sprawę Wołynia i tych obchodów, no to wie pan, jednak Przemysław Czarnek tam się pojawił. To jest dosyć, dosyć wysoko postawiony mm, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Wręcz powiem, że pretendent do schedy po Jarosławie Kaczyńskim. A zatem może nie wszystko stracone. Czy rozmawiał pan z panem Czarnkiem?
Nie, nie miałem okazji, bo w ogóle ja jako człowiek jestem nacenzurowany w Prawie i Sprawiedliwości. Ze mną nikt tam nie rozmawia. Natomiast moja ocena sytuacji jest taka, że z jednej strony to dobrze, że presja społeczna wymusza na przedstawicielach państwa, czy chociażby opozycji, aby pojawiali się w takich miejscach. To jest ten element kropli drążącej skałę, ale z drugiej strony żaden działacz Prawa i Sprawiedliwości nie przyczynił się do tego, żeby pomnik w Domostawie rzeczywiście stanął. To znaczy, może i tak inaczej. Wszystkich działaczy Prawa i Sprawiedliwości nie znam, nie chcę nikogo urazić, natomiast żaden urzędnik administracji państwa, a przecież pomnik autorstwa świętej pamięci Andrzeja Pityńskiego przyjechał cały kraj za rządów Prawa i Sprawiedliwości. To się wtedy działo i przypomnę, że nie tylko pomnika nie chciała, to oczywiście akurat władze samorządowej, tu przeważnie Platforma, to też muszę podkreślić, ale nie chciała Warszawa, nie chciały Kielce, nie chciał Toruń, nie chciał Rzeszów, nie chciała Stalowa Wola, nie chciała Jelenia Góra. Oj, długa była ta droga pomnika do Domostawy. I na koniec jeszcze Huta, która odlewała ten pomnik, nie chciała wydać jego dokumentacji, żeby go przewieźć na miejsce docelowe. I w tamtym czasie nie można było liczyć na żadne wsparcie ze strony administracji państwa, wręcz odwrotnie. To było w czasie, kiedy padały ze słów urzędników państwowych, chociażby ta słynna wypowiedź pana Jasiny, rzecznika prasowego polskiego M S Z-u, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego. No więc jeśli padają takie deklaracje, to nie było w ogóle wtedy mowy, żeby wspomóc dzieło, które no, było taką solą wokół Ukraińców i do dziś nawet, kiedy to już mamy święto państwowe, pierwszy raz w tym roku obchodzone, jedenastego lipca, jako Dzień Pamięci Ofiar tych polskich obywateli drugiej R P pomordowanych przez ukraińskich nacjonalistów, to strona ukraińska się oburza. Oni protestują, oni uważają, że to jest absolutnie niszczące dla naszych stosunków międzynarodowych, więc Prawo i Sprawiedliwość absolutnie robiło wszystko, żeby ten pomnik gdzieś zamieść pod dywan. No ale kiedy on już stanął, kiedy do Domostawy tego dwunastego lipca, zawahałem się, czy nie mylę daty, chyba dwunastego lipca ten pomnik, a jeśli nie, to czternastego lipca najdalej, został odsłonięty w Domostawie w ubiegłym roku, chyba czternastego lipca, to wówczas Już nie można było tego zlekceważyć. Tam było kilkadziesiąt tysięcy ludzi, mimo że do Domostawy jest trudno dojechać. Tam nie ma bezpośredniego pociągu, ani autobusu nawet. I wtedy zobaczyłem znów właśnie ten festiwal hipokryzji, kiedy pojedynczy politycy prawicowi zaczęli przyjeżdżać po ten pomnik zupełnie bez okazji, żeby tylko strzelić sobie fotkę, że ha, byłem, jestem, popieram, hej. To jest dla mnie bardzo słabe, bardzo takie no, dwulicowe i, i ja tego nigdy nie będę odbierać jako jaskółka, która zwiastuje zmiany, natomiast cieszy mnie, że koniunktura polityczna ich do tego zmusza, bo widzą po prostu, jak wielu ludzi mówi na ten temat i jak dla wielu Polaków jest to naprawdę ważne.
Przenieśmy się zatem do Jedwabnego, też bardzo ważne i ciekawe miejsce, gdzie z kolei kultywowana jest pamięć o Żydach, którzy zostali tam zamordowani przez Niemców. No ale właśnie, niektóre środowiska próbują przypisać te zbrodnie Polakom. Jakiego rodzaju tam rzeczy najbardziej pana zaszokowały? Wiadomo, że tam był pan Grzegorz Braun jako lider pewnej grupy politycznej, był pan Sumliński, był pan Sommer, no ale był też rabin Schudrich. Doszło tam do pewnego incydentu. Jakby pan to zrelacjonował?
Proszę uprzejmie, ale może zacznę od końca, czyli od pana pytania, co mnie najbardziej zaskoczyło przy okazji Jedwabnego. To moje prawdziwe zaskoczenie wywołała informacja z dnia po Jedwabnem, kiedy to polskie media obiegła informacja, że Instytut Yad Vashem z Izraela żąda usunięcia instalacji, która znalazła się nieopodal tej sławetnej stodoły i tablicy pamięci dedykowanej Żydom, a instalacja została tam sprowadzona przez Wojciecha Sumlińskiego, który kupił działkę tuż obok, takie całe pole przy tej stodole. Tak naprawdę to tam żadna stodoła, tam już po prostu łąka rośnie, jest tylko jedna tablica, no ale chodzi o to miejsce. I na tym polu rozstawił kilka głazów takich wielkich polodowcowych, na których są tablice informujące o tym, że to była niemiecka zbrodnia.
Niesamowite. Naprawdę kupił tam działkę? Naprawdę kupił tam działkę Sumliński?
Nie tylko on, nie tylko on, panie redaktorze.
O!
Teraz to już się zrobił taki festiwal wręcz kupowania ziemi w Jedwabnem. Ja do rabina Schudricha, korzystając z okazji, że tam przeszedłem w asyście jego Mossadu, ale, ale jednak udało mi się tam jakoś przejść parę metrów z nim. Powiedziałem, że jak nie siądziecie z Polakami do rozmów i dalej będziecie wykazywali taką ignorancję, to zostaniecie osaczeni przez nas i już tak łatwo nie będzie wam tutaj wjechać i wyjechać, dlatego że Polacy wykupują okoliczne ziemie i przez Polacy nie mam na myśli przypadkowych jakichś rolników czy władze miejskie, tylko działaczy prawicowych, dlatego że z jednej strony działkę kupił Wojciech Sumliński czy jego fundacja, a z drugiej strony działkę kupił Włodzimierz Skalik, który jest przecież jedną z najważniejszych osób u Grzegorza Brauna.
No to, to piękna, piękna historia.
Także w tym roku...
Czas na taki duży pomnik w tym miejscu, na prywatnej działce, na którym będzie wypisana cała prawda o tym zdarzeniu, prawda?
Tak. Najlepiej taki łuk triumfalny ponad tą stodołą. Tak, tak, ja sobie tak myślę, jakby jedną kolumnę ustawić na działce u Brauna, drugą u Sumlińskiego i tak połączyć to takim mostem u góry, że, <laughs> że ci musieli przez ten łuk triumfalny Polaków przejść. Ale rzeczywiście w tym roku było tak, że na polu u Sumlińskiego była ogromna scena, już bardzo profesjonalnie zorganizowana, były wykłady, dok- doktor Kurek, profesor Grupy, był Leszek Żebrowski. Oni wszyscy mówili o tym, że tu nie ma żadnych wątpliwości co do niemieckiego sprawstwa tej zbrodni, zwłaszcza że byli też panowie ze Stowarzyszenia Wizna, którzy udokumentowali bardzo podobną niemiecką zbrodnię, która miała miejsce nieco wcześniej, bo chyba w maju czy w kwietniu jeszcze tego samego roku właśnie w Wiźnie, nieopodal.
Tak.
No więc mamy dowody na to, wszyscy żądają tej ekshumacji i na tym polu u Wojciecha Sumlińskiego też był telebim, gdzie wyświetlono film Powrót do Jedwabnego. A z drugiej strony była taka mobilna scena z Grzegorzem Braunem, Tomaszem Sommerem i tam z kolei były wykłady na temat tego, co udało się ustalić Sommerowi. Zapomniałem nazwiska jeszcze tego drugiego pana, też bardzo ważny historyk, który wydał książkę z Sommerem, proszę wybaczyć. I tam też był film pokazany, dokumentalny, zrobiony właśnie przez Tomasza Sommera, więc reasumując, jak Żydzi tam przyjechali, i to w asyście uzbrojonych ludzi, to jest ważne. Weszli w Polaków w asyście ludzi z bronią palną. Ja się w ogóle zastanawiałem, jakby wyglądała procedura, gdyby obywatel na przykład Izraela, jakiś ochroniarz, postrzelił Polaka. Czy byłby tutaj zatrzymany przez nasze służby, czy natychmiast ekstradycja do Izraela? A tam faktycznie był moment, że już się zrobiło dosyć gorąco, dlatego że była konferencja prasowa. O, to się pochwalę, sprzedam Państwu prawdziwą anegdotkę. Była konferencja prasowa, na której Grzegorz Braun zaczął wykładać, że to jest w ogóle sprzeczne z etyką, z wiarą, zarówno chrześcijańską, jak i żydowską, żeby rozrzucone szczątki ludzi tak sobie spoczywały gdzieś tam na łące, bez ładu i składu, bez ekshumacji, bez godnego pochówku. A ponadto jest to niezgodne z prawem, bo jeśli mamy świadomość, że gdzieś są ludzkie szczątki, to powinna być zawiadomiona prokuratura, policja i tak dalej. Ja patrząc w oczy Grzegorzowi Braunowi, stojąc tam z mikrofonem jako dziennikarz, mówię, to może zawiadomimy policję. <laughs> On tak się rozejrzał, mówi, no dobrze, ale gdzie tu jakiś funkcjonariusz? Ja mówię, no pełno, za panem stoją. I rzeczywiście Grzegorz Braun, niewiele myśląc, po prostu w ciągu tej sekundy odwrócił się i mówi, chodźcie. I te wszystkie kamery za nami. I Grzegorz Braun zapytał, kto tu jest dowódcą tego zabezpieczenia, żeby odebrał od niego zawiadomienie o przestępstwie polegającym na y, utrudnianiu ekshumacji i dopuszczeniu służb do y, wydobycia ludzkich szczątków. I, i tam właśnie padła y, ta dewiza, że Szachraj Schudrich, to cytat z ust Grzegorza Brauna, uniemożliwia przeprowadzenie ekshumacji godnego pochówku i w ogóle uniemożliwia służbom dostęp do ludzkich szczątków, które nie zostały nigdy pochowane, tylko po prostu w ziemi, po której wszyscy chodzą, leżą czaszki i to na nikim nie robi wrażenia. I ten policjant przyjął to <laughs> zawiadomienie od Grzegorza Brauna. No i Braun mówi, no dobrze, ale no to co w związku z tym? Bo on się domaga zatrzymania Schudricha i wtedy ktoś wpadł na pomysł, to dokonajmy obywatelskiego zatrzymania. No i kiedy kilkuset osobowy tłum stwierdza, że zatrzymujemy <laughs> naczelnego rabina Polski, ja specjalnie to podkreślam, bo choć się sam śmieję z tego tytułu, bo przecież on sam się tak mianował, no to sytuacja gęstnieje, tym bardziej, że są tam służby izraelskie, które też asystowały jakichś polityków izraelskich z bronią pod marynarkami. Z drugiej strony stoi policja polska, kompletnie bezradna. Ja widziałem na twarzach policjantów przerażenie, dlatego że oni rozumieli, że zaraz będą musieli się zmierzyć z własnymi rodakami pod spojrzeniem ty- tych różnych tam funkcjonariuszy Mossadu i że będą z tego rozliczeni przez przełożonych. Także ostatecznie nie doszło do, do żadnej eskalacji tych wydarzeń. Polacy zachowali się tak, jak ja bym sobie to najlepiej wyobrażał, czyli przez kilka wymownych minut zablokowali Schudrichowi wyjazd spod tego miejsca, mierząc wzrokiem też tych wszystkich e, różnych jego goryli z bronią w ręku, na zasadzie, no do którego z nas odważycie się strzelić? Który z was się odważy? I zapadła taka wymowna cisza, po której ludzie zaczęli wznosić hasła, że tu jest Polska, a nie Polin. I wtedy policja przystąpiła do działania, ale działanie polegało na tym, że policja stworzyła jakby takie dwa sznury funkcjonariuszy, które delikatnie moim zdaniem, podkreślam to, bo niejednokrotnie widziałem, jak policja się potrafi rozprawiać z ludźmi, więc tam wyjątkowo delikatnie po prostu rozstąpiła ten tłum jak Mojżesz Morze Czerwone, no i, <laughs> i Żyd przejechał. Ale tak na dobrą sprawę to było takie ostrzeżenie. Ostrzeżenie do Schudricha, które ja jeszcze wracam do tego, co ja mu powiedziałem i to jest na kilku nagraniach w internecie, gdzie zachowując pełną kulturę, powiedziałem, że Pan jako stary, doświadczony Żyd powinien już wyczuć mądrość etapu, że ta narracja się kupy nie trzyma, że już jest tyle opracowań, tyle dokumentów, dowodów i plus jeszcze relacje świadków, że zaraz wam się to wszystko posypie i wyjdziecie na idiotów, więc w tym momencie powinniście wyjść naprzeciw oczekiwaniom Polaków, przeprowadzić tę ekshumację i pojednać się z nami w tym temacie, żeby raz na zawsze zamknąć tę bolesną kartę. On oczywiście nic mi nie odpowiedział, bo się z gojami nie rozmawia, poza tym chodzi o dobry geszeft. No ale jednak to wybrzmiało, więc jestem dumny z mojego narodu jak mało kiedy.
Bardzo panu dziękuję. Pięknie, że Polacy potrafią się bronić, choćby w taki sposób w Jedwabnem. Może to jakiś przełom, może to jakiś przełom godności polskiego narodu, bo dotąd ta sprawa niestety była w brudnej grze i oby ten okres przeszedł do historii. Moim gościem był redaktor Piotr Korczarowski, któremu serdecznie dziękuję za rozmowę. A Państwa bardzo proszę o pozostanie z naszym kanałem. Za chwilę być może też bardzo interesujące wywiady.